Ile powinieneś wyciskać na klatę? Sprawdźmy to. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile powinieneś wyciskać na klatę? Poziom siły i oczekiwany wynik zależą przede wszystkim od dwóch parametrów: stażu treningowego i masy ciała. Zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie mężczyzny ważącego około 80 kg. Poziom siły podzielimy na pięć kategorii: niedoświadczony, początkujący, średnio zaawansowany, zaawansowany i elita. Jeżeli nigdy wcześniej nie wyciskałeś na ławce i dopiero zaczynasz, to najprawdopodobniej będziesz w stanie wycisnąć coś około 50 kg. To jest poziom, na którym znajduje się około 40 do 50% społeczeństwa. Osoby początkujące ze stażem od kilku miesięcy do pół roku powinny wycisnąć około 75 kg. Do tej grupy należy od 25 do 30% populacji. Średnio zaawansowani, których staż treningowy mieści się od roku do 2 lat, powinni być już w stanie przekroczyć magiczną barierę i wyciskać około 100 kg na klatę. Do tej grupy należy od 15 do 20%